Mikstura temperatury to od razu sobie łykniemy. Futro, monety, sól. Czy to się będzie w ogóle odnawiało, czy... Uuu, żelazny sztylecik, proszę bardzo, skóra jeszcze jakaś, okej. To akurat żadna, żadna rzecz jakaś tam super hiper, ale, ale gratis to uczciwie. No i dobra, wychodzi na to, że co, że cały obóz żeśmy już, dla pewności jeszcze przejdę. Tak, no cały obóz żeśmy już wyczyścili, proszę ja ciebie. No dobra. No i fajno, podobało się to dla mnie. Faktycznie, warto było tu przyjść. Przyjemna rozrywka, odskocznia od codzienności, że tak powiem. No myślę, że nie najgorzej, nie licząc tego, że... O, a, silny pięściarz. Nie licząc tego, że właśnie, kurczę, troszeczkę musiałem uciekać, to i tak nie było aż tak super, hiper źle chyba, nie? Doskonały, doskonały, doskonały. I tu jeszcze coś było doskonałe chyba, nie? Nie, chyba jest okej. No dobra, to ja się przejdę jeszcze tą kopalnią, zobaczymy, co tam jest. A, właśnie, czekaj. To ja bym może wziął